Witaj w wiadomościach z kwantowej rzeczywistości 11 kwietnia 2022. Ostatni materiał, który nagrałam, nosił tytuł Sztuczna linia czasu i przedstawiał moją koncepcję opartą na moim wglądzie atlantyckim o tym, że żyjemy na określonej linii czasu, zwanej przeze mnie sztuczną linią czasu, która została stworzona przez wysoko wibrujące istoty podczas naszego największego rozkwitu cywilizacyjnego, czyli podczas Atlantydy. Tymi istotami byli kapłani, którzy powiedzmy, że we współpracy, bardzo upraszczając, z istotami jeszcze wyżej wibrującymi potrafili tak zakodować przestrzeń, abyśmy mogli po prostu zobaczyć, jak w lustrze, dokąd prowadzi ego i związana z ego pycha, no i oczywiście cała reszta w sumie negatywnych konotacji. Jest to związane z koncepcją holograficzną wszechświata, którą rozwijali w wieku XX dwaj wybitni naukowcy, profesor psychologii Karl Pribram oraz fizyk David Bohm. Obydwaj panowie spotkali się i połączyła ich właśnie ta holograficzna koncepcja, mówiąca o tym, że nie ma jednej obiektywnej rzeczywistości, lecz żyjemy w hologramie lub w hologramach wytwarzanych przez nasze mózgi. Mnóstwo jest przykładów na to, że tak właśnie jest. Z tym tematem mierzę się w osobnym webinarze pod tytułem Holograficzny Wszechświat.
I tam mocno przypatruję się tej koncepcji, jak również dokładam własne przemyślenia, przykłady i medytacje. I ta medytacja, hologram prawdy, będzie dołączona wyjątkowo dzisiaj w prezencie jakby dla Was podczas właśnie tego spotkania. Natomiast oczywiście dużo, dużo więcej materiałów można będzie odnaleźć w tym webinarze dostępnym w sumie już od roku. Kontakt do tego webinaru pod materiałem. W dużym skrócie mówiąc, żyjemy w hologramach, które tworzą nasze mózgi i możliwe jest, że możemy nawet przeskoczyć do cudzego hologramu, ponieważ te hologramy mieszają się. A w szczególności wtedy, kiedy produkuje je nasz mózg bez udziału serca. Tak więc koncepcja przedstawiona przeze mnie w materiale pod tytułem Sztuczna linia czasu, tu na YouTubie, jest koncepcją. Jest koncepcją, którą zrozumiałam, którą zobaczyłam i którą Wam przedstawiłam, która łączy wiele kropek, ale wciąż jest koncepcją. Wszystko, co nazywamy jakkolwiek, jest koncepcją. Można w nią wierzyć lub nie. Można się jej poddać lub nie. Można się dać jej prowadzić lub nie. Nie ma to znaczenia. To są wszystko opowieści ego. To, co ma znaczenie, to Twój hologram prawdy. Twoje serce. Serce nas prowadzi poza hologramy. I to właśnie mamy zrozumieć jako ludzkość w tym czasie, tu i teraz. I czy będziemy to nazywać opuszczaniem sztucznej linii czasu? Czy będziemy to nazywać przebijaniem kopuły? Czy będziemy to nazywać wyjściem z określonych hologramów? Nie ma to znaczenia. Znaczenie ma tylko to, co ty odkryjesz w sobie. I to jest najpiękniejsze, co możemy zrobić.
Aby znaleźć się w sumie w prawdzie. Czy każdy ma swoją prawdę? Jeśli jesteśmy w hologramach tworzonych przez mózg, tak. Jeżeli jesteśmy w hologramie prawdy tworzonym przez serce, aczkolwiek nie musimy go tak nawet nazywać, w momencie teraz miłości, w odczuciu tej miłości, to wtedy jesteśmy w uniwersalnej prawdzie, bo wszystko jest jednym i nie ma niczego osobno. I tę prawdę mamy podtrzymywać w czymś, co nazywamy istnieniem. Zapraszam do medytacji Hologram Prawdy, która jest fragmentem webinaru Holograficzny Wszechświat. Dostęp do webinaru, do całego webinaru. Proszę, pytajcie nas o ten webinar. Pod tym nagraniem jest kontakt. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia. Hologram prawdy. Nic nie jest w stanie zaburzyć mojego połączenia z boskim przepływem miłości. Oddycham miłością. Czuję miłość. Jestem miłością. Promienieję miłością na wszystko wokół. To, co tworzę, stwarzam w tym samym momencie. Ten moment jest wytworem mojej kreacji. Nie ma nic poza mną i moją kreacją w tym momencie. Mój kontakt z polem wysokich wibracji pozwala na ciągłe stwarzanie mojego własnego, wysokowibracyjnego pola, w którym wszystkie zdarzenia oparte są na pięknie i prawdzie.
Ta prawda dotyka mojej duszy. Moje pole, które stanowi odzwierciedlenie moich wysokich wibracji, widzę w głębi siebie. To jest ta prawdziwa rzeczywistość bez zewnętrznych wpływów i zniekształceń. Opieram ją na odczuciach serca. Wszystko inne transformuję, ufając sercu, które natychmiast rozpoznaje te zniekształcenia. Kiedy świadomie jestem w przestrzeni serca, nawiązuję kontakt z czystą świadomością, która mnie prowadzi. W przestrzeń serca wchodzę bez wysiłku i tak często, jak często sobie o tym przypominam. Nie stawiam temu procesowi żadnych warunków. Dzieje się to szybko i bez przeszkód. Potencjalne przeszkody transformowane są w sposób automatyczny. Moja intencja w tym temacie jest przyjęta i realizowana z miłością przez moje wyższe ja. Przeszkadzające myśli i emocje też potrafię rozpoznawać. Nie stanowią one dla mnie punktu zaczepienia. Spokojnie odkładam je na bok, ufając, że serce łagodnie przetransformuje je w pewność mojej czystej drogi. Jestem świadoma tego, że istnieją obce wyobrażenia, które mogłyby wpływać na moją rzeczywistość. Obserwuję je przez chwilę, a następnie spokojnie filtruję przez przestrzeń mojego serca. Odczuwanie pola serca jest możliwe nie tylko dla mnie. W tym polu spotykam inne istoty czujące. To jest moja prawdziwa rzeczywistość, w której wszystko otoczone jest miłością. Świadomie tworzę mój własny hologram prawdy.
Jestem w nim szczęśliwa, zdrowa, wiecznie młoda i spełniona.